Cześć. Jak leci? Siema, z tej strony Kushi, witam was w odcinku z Pokémon Tour Johto. Ja ze mną Adrian, cześć Adrian.
Siema.
Dawno żeśmy się nie widzieli. E, no, także słuchajcie, Go Tour Johto, brałeś wersję Gold, a ja Silver, także będziemy się uzupełniać.
No już będzie z rok albo więcej. <laughs> Bilet. Gold. Tak.
Pierwszy etap questa, pięćdziesiąt boli, Ho, Wingsy, Spocindo. Jest godzina jedenasta, także nie tak szybko żeśmy zaczęli tego questa, ale u mnie rano chodził Pokeball Plus, także chyba tam z dwa shiny już złapałem. Nie wiem jak ty.
Ja jeszcze nic nie mam.
Jeszcze nic. Jaki jest twój ulubiony starter z... Nie mów ty, ja ci zgadnę.
Zgadnij, zgadnij.
Totodile.
Nie.
Nie?
Cyndaquil.
Dobra, to ja wybieram Chikorita. To jest mój chyba ulubiony Pokémon z drugiej geny, także... Złap piętnaście różnych gatunków Pokémonów, ewoluuj swoją Chikoritę. Aha, no i muszę najpierw ją złapać oczywiście, żeby móc ją ewoluować. To pokażę wam na dobry początek moje y, shiny do tej pory. I póki co mam tak, Hoothoota.
Ale ładny złoty.
No, fajnie jest. I Mareep to oczywiście szajs, no bo to było na Complayu. Snapshot Raikou, Snapshot Enteia, Snapshot Suicuna. Słuchajcie, okazało się, że te Suicuny Entei Raikou, które respią się na dziko, jest minimalna szansa, że go złapiesz. Także nie jest sto procent flea rate, jest minimalna szansa, że uda się go złapać. Zobaczymy, czy dzisiaj nam się uda chociaż jednego na dziko złapać. O, jest Godryk, siema.
Cześć.
Dobrze ci widzieć. Jaką masz wersję?
Silver.
Silver, no to tak jak ja, ale na szczęście Adrian ma golda.
Cześć.
Dzisiaj wprowadzili e, gwarantowany X L Rare Candy, jak robisz osobiście rajda. Piątkę.
A wiesz, co jest zabawne?
No.
Że nie wiem, co to jest.
Nie wiesz, co jest X L Rare Candy, bo...
<laughs> Że nie wiem, co to jest.
A ty nie masz trzydziestego dziewiątego levela?
Mam.
A, no to nie wiesz, co to jest X L Candy, bo nie masz czterdziestego, dobra. Jak wbijesz czterdziesty, będziesz wiedział. Godryk, który ty masz level? czterdziesty pierwszy.
Co, bo brakuje mi miliona tylko jeszcze.
A, no to może dzisiaj wbijesz nawet. Mi brakuje dwadzieścia trzy miliony do kolejnego levela.
Ja witam.
Ale muszę, słuchajcie, robić platynowe medale, więc dzisiaj będę próbował ustawiać lury w dobrych miejscach, bo potrzebuję tego medalu na to, że ludzie łapią z twojego lura poczki. Natomiast mam trochę mało tych lurów, ale wszystko, co mam, to dzisiaj postawię po prostu. Może akurat się złoży, ludzie no grali i, i coś tam się powbija do tego e, medalu. Field Research, wykluj jajko. Złap piętnaście różnych gatunków Pokemonów, to możemy zaraz zrobić. No i Collection Challenge, słuchajcie. Insensowe Pokemony połapane. Fajnie, że dali dwa tysiące dwudziesty drugi tego Stardustu. Ty, jak fajnie, że zrobili według miast, yy, tak samo było na rok temu, nie? Że było według miast, że było Pallet Town.
Było, no.
Teraz też jest New Bark Town, startowa lokacja w Pokémon Gold i Silver. Violet City też już się udało zrobić. Jak myślisz, Godek, będzie więcej dzisiaj ludzi tutaj, czy na wałach?
Wała.
Na wałach, no. To pójdziemy najpierw na wały, ja tam spróbuję postawić lury, chociaż pewnie już są postawione. To jest to uczucie, kiedy grasz w grę, wchodzisz pierwszy raz do miasta i dostajesz dziesięć questów pobocznych.
No, sprawdzę.
I nie wiesz, który zrobić jako pierwszy, nie? To właśnie coś takiego. A, no i rajdowe zrobili też Collection Challenge, że wszystkie rajdy, czyli Unown, Heracross, Corsola i wszystkie legendy. Będziemy zbijać rajdy, nie? Dzisiaj.
Szczególnie Heracrossa, wiadomo z jakiej...
O, Heracrossa to tak. Trady Spinarak, Gligar, Teddiursa, Mantyke. To są chyba te, co ty masz ekskluzywne z Incensa, Adrian.
Tak.
Aha, no i ewolucja challenge też jest, ale dużo nawalili do ewolucji. Wszystkie.
O, Smeargle.
Wszystkie, co się da, nie? To co, chłopaki, idziemy na wały, spróbujemy postawić lury. Jeśli chodzi o moje platynowe medale, to najbliżej jestem na przykład w medalu na Hoenn. Brakuje mi Kecleona, ale jego nie mam w grze, także tutaj nic nie poradzę, dopóki go nie wprowadzą. Natomiast czekamy już na niego tyle lat, ale myślę, że jest szansa, że najpóźniej pojawi się za rok.
Bo za rok będzie przecież Go Tour Hoenn, nie? Też będzie musiał być Kecleon. Za questy Field Research też mógłbym się wziąć, bo nie mam jeszcze dwa i pół tysiąca, to też kolejny łatwy platynowy medal. No i Picnicker, czyli lury, nie? W tym momencie mam sześćset siedemdziesiąt pięć Pokemonów zostało złapanych z moich lurów. Dosyć mało jak na pięć lat grania. Dzisiaj postaram się może dobić tak kilkaset do tego licznika. To nie są jeszcze eventowe jajka jak coś, ale opróżniamy miejsce na eventowe. O, Bergmite i Alolański Geodude. Piątka z Adventure Sync, Shieldon, Lugia Candy, Lugia Candy X L. Ty, z, z questów e, Field Research są X L Candy do Lugii Ho-Oh. Po jednym, to się opłaca mega. Wow!
Wow!
Shiny Sudowoodo. O tak, ciebie chciałem. Żółty drągalu. Z czerwonymi kulami.
Nie z Paweł, jest Paweł na pewno.
<laughs> Żółty drągal mi się śnił po nocach, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, można postawić troszkę lurów. Chociaż nie wiem, nie jestem pewien, jak dużo osób tu będzie rzeczywiście grało. Niby to jest event dla wszystkich, nie tylko tych, co kupili bilet, ale jakoś póki co nie widać zbyt dużo osób na mieście, nie?
Siemasz.
Sorry, ale ręce zajęte.
Co tam?
A dobrze, powiem ci, no już trzy shiny właśnie.
Złapałem was. Tak? Ale żadnego.
No, powiem ci.
Dziewczyny poznałem na tej gierce.
Tak?
No.
Przeznaczenie.
No.
Dobra, słuchajcie. Osobiście zbity rajd. Nie wiem, kiedy ostatnio osobiście na rajdy szedłem, nie? Ale dzisiaj gwarantowany X L Candy Rare. Aż ten, nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądało. Trzy Rare Candy X L!
Wow.
A wy ile dostaliście?
Dwa i trzy.
Tak, to można rajdować. To już moim zdaniem powinni zostawić na zawsze, nie? Te Rare Candy X L z rajdów.
No, pewnie.
Shiny Check Corsoli. Nope. Lecą siódemki jeszcze stare. Darumaka, Darumaka. Smuczum! Co tak wali?
Odpychuje garnek, no.
Wirnik gdzieś tam pewnie wygiął się od wiatru i nawala w tą klatkę osłonę.
Tylko no.
Darumaka, Smoochum, Smoochum, i Smoochum.
Albo jak pierdzi...
Tylko jeszcze tak, field researche, field researchami, bo tutaj, wiecie, X L Candy piechotą nie chodzą. Fajnie to zrobili, że wchodzą te X L Candy, zobaczcie, od Lugi, nie? A, i ewolucja Chikority na szybko. Chikority sobie ewoluujmy shiny, słuchajcie. Ciekawe, czy też się zaliczy do questa. Tak, liczy się. Gra się nie zmieniła, że ewoluowałem inną Chikoritę. Pofinek i będzie, słuchajcie, etap czwarty questa. Dzisiaj Lugia Mask, Spinara Candy.
Wyłączył. Czysty garnek. Wyłączył albo, albo ten, ten, ten płatek od wirnika.
A tutaj Dunsparce w tym etapie. I w kolejnym etapie pokonaj trzech członków Team Go Rocket, oczyść trzy Shadow Pokemony. Zarób trzy tysiące Stardustu. Ale w międzyczasie sobie wejdźmy na tą Lugię.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia,
Ktoś zaprosił kogoś. O, już wbijam. Dobra, wbiłem, dzięki. Zdążyłem. Kolejna Lugia zbita osobiście. No takie osobiste rajdowanie, powiem wam, po dwóch latach około powrócić do tego jest całkiem przyjemnie. Ech, jedno Rare Candy X L tym razem tylko. Szybkie łapanko Lugi i tutaj obok jeszcze rajd na Heracrossa. O! Rare Candy X L z tego, z Heracrossa, fajnie. Shiny check. Nope.
Czwarty etap walki z zespołem R. Zaliczone, trzy grunty na szybkości. I słuchajcie, dostajemy tutaj, co ciekawe, trzy białe radary. No nie mogę już się doczekać, słuchajcie, żeby dotrzeć do tego questa na Apex Shadow Ho-Oha. To już eventowe, słuchajcie, siódemki. Totodile! Woo! Jeszcze jeden Totodile. I ostatnie jajco Chikorita. Zobaczcie w ogóle, jaka piękna tutaj panorama, bo weszliśmy akurat nad rzekę, bo tutaj się Ho-Oh zrobił na rajdzie. Quesciki, słuchajcie, odbieramy. I co fajne, zobaczcie, te Ho Candy i Lugia Candy X L z questów. Także to trzeba robić dzisiaj. Dobra, piąty etap questa w tym czasie, a zaraz, zaraz z Mariuszem myślimy, co zrobić na Lucky Trade'a.
Ty, a Nidokinga chcesz? Samurota chcesz?
Samurota nie, bardziej Oshawota. Albo coś pod hisujańskie formy. O, ty, dostałem czerwonego Gyaradosa i zastanawiam się, czy to jest gwarantowany. Chyba tak. No bo to jest jak w grze, jak w Pokémon Gold i Silver był gwarantowany czerwony Gyarados na jeziorku. Także ten etap z głowy trochę nas wyziębiło tam, słuchajcie, na tym moście. Ale rajdy osobiście same się nie zrobią. Są darmowe raid passy, to trzeba korzystać, moi drodzy. Zobaczmy w ogóle fabularnie, co mówi profesor, słuchajcie. Wcześniej czytałem, ale raz przeczytajmy chociaż. Ten Gyarados już się uspokoił, uratowałeś go zespół Rocket. Zespół Go Rocket ucieka. Teraz możemy kontynuować nasze świętowanie. Bayleef chce się z tą pobawić. Aha, czyli teraz będziemy musieli pewnie poczochrać Bayleefa. Power up Pokemona i ewolucja Bayleefa. Dobra, wbijamy do rajda. Myślimy, czy się nie stradować z Mariuszem za coś, co będzie miało hisujańską formę w przyszłości, ewentualnie jakiś duot, coś takiego, nie? Mariusz, to dawaj Giratinę na czarnym koncie, a na białym y, ty mi dasz tam Dewota Shiny, a ja ci coś innego z Community Day'a Shiny.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra? Co będziesz chciał? Chociaż nie wiem, czy ten hisujański Samurott mi się przyda do czegoś, no ale przynajmniej będzie taki shiny lucky. Zrobiliśmy tak z siedem tych legendarnych rajdów na ten moment i do tej pory zauważyłem tak, jeśli chodzi o Rare Candy X L, najwięcej wypadło mi trzy z jednego rajda, najmniej zero. Raz mi się zdarzyło, że trafiłem zero, Godrykowi też raz się trafiło, że trafił zero. Także coś tutaj nie pykło Nianticowi, bo mówili, że będzie gwarantowany jeden. I raz mi się zdarzyło z rajda innego niż e, piątka. Chyba z Corsoli albo, albo z Heracrossa, że też się trafiło Rare Candy X L. Super w ogóle sprawa, nie? Że Niantic zamiast osłabić e, remote raid passy, to dodali coś nowego dla zwykłych raid passów, bo Niantic od dłuższego czasu tak się nosił z zamiarem właśnie, żeby już bardziej znowu zachęcić ludzi do rajdowania osobiście, skoro już sami wiecie, co się tak powoli kończy, w wielu krajach już odwołują te wszystkie maseczki i tak dalej, to Niantic też chciał już wrócić do normalności trochę. To jest dobre myślenie, że nie zabierać tego, co jest, tylko ewentualnie dać coś lepszego, nowego, dodatkową inicjatywę, dodatkową motywację do rajdowania osobiście, fizycznie na zwykłym raid passie. Jeden Rare Candy X L teraz się trafił. Oczywiście to jest póki co na dzisiaj, nie? Z okazji eventu, ale tak coś czuję, że Niantic zobaczy to i wprowadzi może później na stałe. Takie Rare Candy X L w rajdach piątkach to było spoko, na pewno myślę, że powinni tak zrobić. Dobra, siedzi kolejny Ho-Oh. Oczywiście Sacred Fire. Fajnie, że jest możliwość zdobycia tych X L Candy do Ho-Oha i Lugi właśnie podczas tego eventu, no bo potem będzie ten Apex, będzie czym go wzmacniać ewentualnie. Ja, Mariusz, jestem gotowy jak coś na trade, nie?
No jest, no.
Jak będziesz miał połapane, to mów.
No.
X L Candy weszło.
I kolejny trade'ik do levela czterdziestego dziewiątego, ale ja się nie spieszę z tymi lucky trade'ami, bo i tak zanim wbiję czterdziesty dziewiąty level, to przede wszystkim dwadzieścia trzy miliony expa i platynowe odznaki, to mnie będzie ograniczało. Jak tam I V u ciebie, Mariusz? U mnie same dwunastki, ty, podłoga. Ale to nie jest, dobra.
dziewięćdziesiąt osiem.
Pamiętajcie, że I V tylko odpowiadają za około pięć, mniej więcej, może trochę więcej procent statystyk Pokemona.
No w końcu mogę odbierać od ciebie.
To jest różnica między maksymalnym I V a minimalnym I V, więc czy piętnaście czy dwanaście to ta, tak naprawdę po przeliczeniu nie wychodzi wcale aż tak duża różnica, nie? Także dzięki za tego trade'a i jeszcze robimy drugiego lucky trade'a. Taki tam lucky trade'ik.
To leci.
Jakby ktoś się dziwił, po co ci kushi ten shiny Dewott Lucky, to jak wyjdzie hisuiański Samurott, to przynajmniej będę miał shiny Lucky.
I setka.
I setkę jeszcze, bo teraz wejdzie setka na sto procent.
Mhm.
U, piętnaście ataku.
Słaby. No,
Dobra, to przynajmniej kolejne dwa lucky trade'y mamy do kolejnego levela.
no.
Uuu, shiny Ho z rajdu!
Wow!
<laughs> Dzięki. O, niepotrzebnie mu dałem, słuchajcie, złotą malinkę z tych wszystkich emocji. Ale z Weather Boostem. Mm, no I V takie sobie, ale mamy shiny, słuchajcie, Ho-Oh, fajnie. Z movesetem. Przerwa na pożywnego Burger Kinga. Mount Silver skończone. Mmm, Steelix. W ogóle nie odpaliłem mega ewolucji dzisiaj żadnej. A, w sumie dobra, whatever. A, jeszcze te fotobomby trzeba porobić. Kosmirgla, nie wiem ile dzisiaj jest, pewnie więcej niż jeden, a jest odznaka, im więcej smirgli złapiesz, nie? Smirgle. Jeśli chodzi o shiny, moi drodzy, na ten moment, Natu, Hoppip, Cyndaquil, Hoppip, Eevee, Ho-Oh, Dewott z trade'a z Mariuszem, Giratina tak samo, Gyarados był gwarantowany, Delibird, tak po prostu mi się trafił, nie miałem go wcześniej, więc fajnie, Sudowoodo spoko, Mareep i Hoothoot. No i to jest dzisiaj póki co wszystko, ale może jeszcze coś się trafi. A, jakby ktoś się zastanawiał, ile mi przybyło dzisiaj do medalu Picnicker za to, że rozstawiłem lury. Zostawiłem chyba cztery lury na wałach. Około trzysta Pokemonów zostało złapanych z nich. Więc jeszcze jestem daleko do platynowej odznaki za to. Muszę częściej rozstawiać lury na Community Dayach. I teraz tak, trzy nice z rzędu, trzy serduszka z buddy i z transferu dwadzieścia Pokemonów. No to w sumie można zrobić w jedną minutę. Na którym jesteś etapie, Godryk? O, na czwartym, to musisz bić zespół R.
Ja jestem na szóstym, o już w sumie na siódmym teraz wchodzę.
A to git. O, moi drodzy, to już żeśmy przeszli do dziewiątego etapu i to już jest tyle. I już będę mógł przejść do tego. A, i tu jest Celebi, słuchajcie.
Ale zwykły czy shiny? Zwykły.
Zwykły znowu jest, tylko on ma jakiś tam moveset, dobra. No i jest Celebi, słuchajcie, z Magical Leafem. Takie ma I V. I otrzymujemy teraz questa na Apex Shadow Lugia i Apex Shadow Ho-Oh w tym momencie, jak zaliczymy to. sto tysięcy expa, sto field researchy i sto różnych gatunków Pokemonów. Myślę, że najdłużej zajmie robienie sto field researchy, bo reszta to jest w miarę względnie prosta. Ty! Zrespił mi się na dziko Entei. Wow! To było To mnie podjarało. Rzućmy go ultrabolem na złotym Raspberry. O, nie trafiłem Excellenta. Yeah! Miałem jedną szansę, miałem jedną robotę do zrobienia. Ty, siądzie mi. <gasps> Siadł mi na dziko Entei. Moja pierwsza legenda złapana na dziko w moim życiu w Pokémon Go. Sorry, ale nie włączyło mi się nagrywanie ekranu, także ta epicka sytuacja sprzed chwili, gdzie spotkałem na dziko Enteja i udało mi się go złapać. No to musicie mi uwierzyć na słowo, że tak było. No, mogę wam zresztą zaraz pokazać tego Enteja. No i muszę pochwalić, że dużo ciekawiej te postacie trenerów wyglądają niż rok temu. Chociaż no, z drugiej strony między Bogiem a prawdą to dużo nowych ubranek jest od tego czasu, więc jest dużo więcej możliwości kustomizacji postaci. A tego Enteja wam pokażę, słuchajcie. Kurczę, że to się nie nagrało, nie? Jak złapałem na dziko Enteja. Może jeszcze jakiegoś spotkam. Zobaczcie, jest Caught in the Wild. Takie miał I V-ki. Woo!
Wow!
Shiny Tyrogue z jajka. Woo! Dobrze. No tego jeszcze nie, nie miałem. Wygląda jak Papa Smurf, nie? W tych niebieskich spodniach. Fajny jest. Znaczy Papa Smurf jest czerwony, także przeciwieństwo Papy Smurfa, nie wiem.
To czy co to jest stary?
Wow!
Wow!
Mmm, Shiny Lapras. Gratulacje. No i podsumowując ten event, moi drodzy, graliśmy z ekipą tak, nie wiem, sześć siedem godzin, więcej nam się naprawdę nie chciało, dwanaście moim <laughs> zdaniem to jest trochę przesada jak na event. To są jeszcze shiny, które złapałem po zakończeniu odcinka i pożegnaniu się z chłopakami, bo jeszcze wieczorem na chwilę odpaliłem grę. No, te cztery. Jak widzicie, zarobiłem łącznie trzydzieści siedem Rare Candy X L, znaczy tam kilka już miałem wcześniej, bo były jako nagrody z leveli, plus zużyłem trochę Premium Battle Passów w końcu, no bo miałem ich chyba sto dziesięć, zanim zaczął się event, także w końcu miałem okazję trochę ich wykorzystać. Czy event uważam za udany? Tak, chociaż moim zdaniem trochę za dużo się działo, ciężko było skupić się na jednej rzeczy, trwało aż dwanaście godzin, czyli moim zdaniem zdecydowanie zbyt dużo jak na jeden dzień. Powinni byli to rozbić na dwa dni, tak jak rok temu. Do Apexa jeszcze jest daleko, bo utknąłem na tych field researchach, jestem na dwudziestu siedmiu ze stu, więc jeszcze trochę mi to zajmie. Ogółem było całkiem spoko, ale czy to było warte tych pieniędzy? Hmm. Kwestia indywidualna, na pewno nie podobało mi się szansa na shiny Corsola z rajdu. Prawdopodobnie była dużo niższa niż ludzie się spodziewali. Nie znam jeszcze oficjalnych danych, ale wydaje mi się, że to mogło być bardzo, bardzo zaniżona szansa w rajdach. I nie wiem, czy było warto, czy nie lepiej było w tym czasie po prostu chodzić i łapać shiny Pokemony na dziko. Dobra, zostawcie łapkę w górze, napiszcie, jak wam poszedł wasz event, jeśli graliście z biletem lub za darmo. I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Na razie, cześć.